Cześć, ja jestem Kuba, witam was w kolejnym odcinku Newsów Tygodnia. A już dzisiaj nowy skład oraz mecze w League of Legends, mecz w ramach A M A Pro by Polish Pro League, nowy odcinek na YouTube, wyścigi w Assetto Corsa, mecze w N B A. dwudziestego dziewiątego maja po trwających miesiąc tryoutach ogłoszony został nowy skład League of Legends, który będzie prezentował banderę pioruna w obecnej edycji drugiej Ultraligi. Panowie, witamy i życzymy samych sukcesów. Zaledwie dzień po ogłoszeniu dywizji, nasi najnowsi podopieczni stanęli przed pierwszym wyzwaniem w postaci Grind. Po mało optymistycznym początku pioruny pokazały charakter, ostatecznie zwyciężając z wyżej notowanym rywalem. Po świetnym występie w meczu z Grind przyszła pora na starcie z Pirates Esports. Od pierwszych minut wyraźnie było widać naszą dominację. Ostatecznie nie daliśmy Piratom dojść do słowa, notując drugie z rzędu spektakularne zwycięstwo. Parę dni temu rozpoczęła się druga edycja turnieju A M A Pro by Polish Pro League, do którego dostaliśmy zaproszenie. Naszymi pierwszymi rywalami było Magnats. Był to szybki pojedynek, a pioruny pozwoliły przeciwnikom zgarnąć na swoją korzyść zaledwie dziewięć rund w łącznie dwóch mapach, pewnie zwyciężając dwa do zera. W ubiegły piątek na nasz kanał YouTube wleciał nowy odcinek. Pokazaliśmy wam trzy najlepsze mapy do grania w chowanego. Jeśli jeszcze nie oglądałeś, to zapraszam do nadrobienia zaległości. W ostatni dzień maja Tomsik zadebiutował w nowej lidze, jaką jest Pro Series Powered by Logitech G. Nasz podopieczny pokazał się z nie najgorszej strony, zajmując siedemnaste miejsce na trzydzieści sześć. Po debiucie w nowej lidze czas wrócić na stare śmieci. trzeciego czerwca o godzinie dwudziestej pierwszej Adam wystartował na Imoli w ramach V M S G T trzy Germany dwa tysiące dwadzieścia dwa. Niestety Tomsik nie dokończył wyścigu. Został on zdyskwalifikowany z powodu problemów technicznych pojazdu. Dywizja N B A nie zwalnia tempa. Koszykarze w piorunującym stylu zdominowali rozgrywki E P A. Swoją świetną formę podkreślili zwycięstwami dwa do zera kolejno z Horses i Movistar Riders. Tym samym nasz obecny bilans w lidze E P A wynosi dziewięć jeden. To już koniec newsów na dziś. Mamy nadzieję, że film wam się spodobał. Jeśli tak jest, no to zostawcie subskrypcję oraz łapkę w górę pod filmem. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!